Szczęść Boże. Korzystam z okazji, że znajduję się w takim szczególnym miejscu, w którym mało kto przebywa i przychodzimy do tego miejsca wtedy, kiedy jest pogrzeb, kiedy ktoś z naszych najbliższych umiera. Wtedy jest czas refleksji, co zostawia przy życiu, co zostawia po sobie, co tak naprawdę się dzieje z nim po śmierci, ale też co może ze sobą zabrać. I tak naprawdę zabrać ze sobą nie może nic, bo jest pochowany tak, jak przyszedł na ten świat. I mówi się, że trumna nie ma kieszeni, nie ma szuflad. I faktycznie, spójrzcie, nie ma żadnej szuflady, nie ma kieszeni, są tylko uchwyty, trochę koronki, jakaś poduszka. I to jest wszystko, co ze sobą zabieramy. Pomyślcie sobie, co po sobie zostawimy na tej ziemi. Jakie dobro, jaką życzliwość, jaką pamięć. Czy będziemy potrafili spojrzeć Panu Bogu twarzą w twarz i powiedzieć: Boże, dzięki Ci, dobrze żyłem, ale żyłem dzięki Tobie. Niech ta refleksja towarzyszy nam w tych dniach, które nas czekają i starajmy się żyć jak najpiękniej, jak najlepiej, pamiętając, że nie ma trumien z szufladami ani z kieszeniami, że odejdziemy i staniemy tylko przed Panem Bogiem z dobrymi uczynkami. Szczęść Boże.